Stand up, stand up if you love football.
Inazuma Eleven. Hey! Tackle your fears with all your courage. Trust in your friends and you can win. No matter what the weather, it's sunny in our hearts. Kick off, the passes fly like lightning.
Lightning.
Good ball, the tension's so exciting.
Exciting.
We'll do our best together until the game is won. When we're together, we practice to be strong. People put us down, saying we're the underdogs. The road to the final is long and hard, but none of these things matter when we score a goal. Hey! Stand up, stand up if you love football. Our passion for football shines like lightning. Stand up, stand up if you love football. Never give up until the final whistle. Stand up, stand up if you love football. Inazuma Eleven. Inazuma, hey! Inazuma, here we go.
O nie, to znowu wy. Co tu robicie?
Gramy w imieniu Gimnazjum Alpine!
Ha, wygląda na to, że ludzka zdolność uczenia się jest niższa niż sądziliśmy. Przecież już dwa razy z nami przegraliście. Nigdy nas nie pokonacie.
Wygląda na to, że wasza wyobraźnia jest mocno ograniczona. Nie bierzecie pod uwagę, że możemy być lepsi?
W takim razie chętnie się przekonamy. Słyszałem o takim powiedzonku, że ponoć nie do dwóch, a do trzech razy sztuka.
<laughs> Akademia Aliusa atakuje!
W tej krainie skutej lodem atmosfera jest niebywale gorąca. Tłumy przybyły obejrzeć walkę między drużyną Gemini Storm z Akademii Aliusa i dzielną jedenastką Raimona. Walka o wszechświat zaraz się zacznie.
Czy te kreatury zniszczą naszą szkołę, Sean?
Nie pozwolę im. Ja, my obronimy naszą szkołę.
Idziemy, Sean! Czas to zakończyć!
Tak jest! Rozkręć swoją wieczną zamieć i zmieć te dziwiolągi z powierzchni ziemi!
Tak. Nie damy się im pokonać.
Zagrasz jako środkowy obrońca, Sean.
Masz się skupić tylko na obronie. Trzymaj się z dala od ataku, zrozumiałeś? I trzymaj swoją wieczną zamieć w ryzach.
Dobrze.
Nie rozumiem! Najlepsze, co mamy, to jego szybkość. Albo wystawimy go w ataku, albo wcale.
Nie muszę ci tłumaczyć moich decyzji.
Co ona znów kombinuje? To, co mówi, nie ma sensu.
Trenerka ma ostatnie słowo, słyszeliście?
Tak, ale...
No dobra. My dziś chronimy nie tylko tę szkołę. Stawką jest bezpieczeństwo całego świata, rozumiecie?
Oczywiście. Jestem pewien, że trenerka zdaje sobie z tego sprawę i dlatego tak zdecydowała. Zaufajmy jej.
Dokładnie! A my musimy tylko trzymać się jej planu.
He! Mam zamiar wykorzystać każdą szansę na gola.
Przysięgam, że zrobię wszystko, by ochronić Elpine. Obiecuję wam to.
Słuchajcie, to decydujący mecz. Dajmy z siebie wszystko i wygrajmy!
Tak!
Dokładnie.
Tak.
Właśnie.
Robi się!
W porządku! Pokonamy ich dziś raz na zawsze! Bierzcie się do roboty!
Tak!
Obie drużyny są gotowe do gry. Kto dziś wygra? Czy bogowie zwycięstwa uśmiechną się do ludzi, czy do zielonych ludzików z kosmosu? Już nie ma odwrotu. Zaczynamy!
Jeśli wy, małe ludziki, myślicie, że możecie wygrać ten mecz, jesteście bardziej naiwni niż myślałem.
Dość tej gadaniny!
Niech gada, póki jeszcze może. Dziś wygramy.
Dalej, Sean! Wiemy, że dasz radę!
Liczymy na ciebie, Sean. Wszyscy.
Właśnie, pokaż im, jak się gra na Hokkaido.
Dobrze. Bądźmy jak wiatr.
Gotowi? Do roboty!
Szybciej!
Nieważne, zabawmy się tymi piłkarzykami.
Chcesz piłkę? Zaraz będziesz ją miał!
Hmm?
Kevin mija go bez najmniejszych kłopotów.
Podoba ci się?
Hm, nie rozśmieszaj mnie.
Tadam! I dwóch graczy Gemini pojawia się, by odebrać mu piłkę. Cóż za agresywny początek. O rety, co za szybkość! Ma silniki odrzutowe?
Nie, nadal ją widzę.
Mam to!
Piękny hak, Bobby!
<laughs> No, no, jesteście lepsi niż się spodziewałem.
Wspaniały przechwyt Nathana! Raimon znów przy piłce!
Mam ją!
Być jak wiatr. Dokładnie tak.
Patrzcie, tym razem naprawdę ostro walczą.
Są niesamowici!
Mm.
Nathan! Strzały huraganu! Miał rację. Jesteśmy szybsi. Biegnij, Kevin!
Raimon nadchodzą, atakują bramkę. To może być ich wielki moment.
Smoczy cios!
Czarna dziura! Bramkarz łapie piłkę, nie ma gola!
O rany!
Było blisko! Świetnie, grajcie tak dalej!
Za wolno. Muszą być jeszcze szybsi.
Do prawej!
Mm.
Mroźny ląd!
Sean go zatrzymuje! Niebywała szybkość!
Brawo, Sean! Oby tak dalej!
Jest lepszy od wszystkich, zmroziło ich. Brawo, Sean!
Wciąż ma piłkę!
Ale fuks, gdyby nie Sean, pewnie już byśmy przegrywali.
Więc dlatego wystawiła go do obrony. To ma nawet sens.
Widzieliście to? Szybkość Frosta obala potężny atak Gemini Storm. Są w szoku i ciągle mamy zero zero. Kto pierwszy strzeli gola? Piłka nadal w grze!
Widzę, że podkręciliście nieco tempo, ale niestety to już granica waszych możliwości. No cóż, tym gorzej dla was.
Co to było za ustawienie?
Niemożliwe! Będą próbować strzelać z takiej odległości?
Oto i on! Astro Przełom!
Wieża!
Dam sobie radę! Ognista pięść!
Gol! Gemini Storm punktują jako pierwsi w ostatniej sekundzie. Za nami pierwsza połowa.
Macie już dość? Jesteście tylko ludźmi. Nie ma opcji, żebyście nas pokonali.
Może i mają zdolności nie z tej ziemi, ale i tak są słabi.
Co za mecz, dają z siebie wszystko.
Nie do wiary! Powinnam była to zatrzymać!
Mało brakowało.
Spokojnie, naszą podwójną obroną i ręką Magina prawie ich zatrzymaliśmy. A z Seanem w obronie jesteśmy niezwyciężeni.
Przykro mi, Mark, ale przesuwam go. W drugiej połowie będziesz napastnikiem.
Co?
Zdobądź kilka goli.
O?
Ale ja myślałem, że najważniejsza jest obrona.
Jesteśmy naprawdę blisko. Wyczuwamy już zamiary Gemini Storm całkiem sprawnie.
Mhm. O mnie się nie martw, dam im radę.
Liczymy na ciebie.
Dokładnie.
Naprawdę myślicie, że możecie ich pokonać?
Tak myślę. Trenowaliśmy, by być szybcy jak oni. Ale wciąż jeszcze zaskakują nas swoim dziwnym stylem gry. Dlatego w pierwszej połowie meczu skupialiśmy się na obronie.
Rozumiem. To minimalizuje ryzyko utraty bramki.
I daje nam czas na oswojenie się z ich grą.
Więc dlatego trenerka kazała grać Seanowi w obronie.
Gdyby linia środkowych została przerwana, potrzebowaliśmy kogoś szybkiego na tyłach obrony.
Przecież mogła nam to wszystko wyjaśnić.
Mm. Ale lepiej dla nich, jeśli sami zrozumieją powód takiej decyzji, nie sądzisz?
No właśnie. Jeśli chcesz się czegoś nauczyć, najlepiej jak sam to rozkminisz. Dobra, Sean, rusz się i zdobądź kilka bramek.
Mm, postaram się.
I zaczynamy drugą połowę.
Poznali naszą taktykę i są dużo szybsi, Janus. Musimy być ostrożni.
Są tylko ludźmi. Nigdy nam nie dorównają. Spokojnie, Pandora, nie ma się co martwić.
Trzymajcie się dzielnie i zdobywajcie gole!
Mroźny ląd!
O, mamuniu, ten gość jest szybki! Tylko popatrzcie!
To jest nasza chwila!
Eee! Czarna dziura!
Frost biegnie wprost na bramkę.
Grawitacja!
Co jest? To dopiero zabawa. Odwdzięczę się!
Mega umiejętności. Są po prostu najlepsi.
Kolejna duża szansa dla Gemini Storm.
Wieża!
Czy ona?
Tutaj! Była moja!
Nawet nie dotkniesz bramki! Zostaw wbijanie goli mnie, Dragonfly! Świetlny cios!
Cudownie, panie Mondralo! Nawet nie umiesz utrzymać piłki!
Tak, tak, tak! Zaraz ją odzyskam!
Jak oni mogą być tak dobrzy?
Już wiem! Płomienny taniec!
Cóż to było? Nigdy nie widziałem podobnego ruchu!
Co on zrobił? To niemożliwe!
Brawo, Erik! To było naprawdę mega!
Skąd wiedziałeś, jak to zrobić?
Udało mi się ich rozgryźć. Obserwowałem przez chwilę tę dziewczynę.
I co zobaczyłeś?
Domyślałam się, że daje sygnały.
I znów to zrobił! Jest przy piłce!
Podaj! Te wbije na pewno!
Przejmij!
Zatrzymaj się ich!
To znowu ja! <laughs> Kevin!
A! Proszę bardzo!
Jest szybka!
Tak!
Udało się!
Nie do wiary! Strzeliliśmy gola Akademii Aliusa!
Niesamowite! Dragonfly wyrównał i mamy jeden jeden. Co za sukces dla drużyny Raimona!
Świetnie! A teraz spróbujmy to powtórzyć.
No jasne! Zaraz to załatwię!
Niniejszym nazywam ten lepszy smoczy cios. Niech pomyślę, może skrzydlaty cios.
Ha, pamiętajcie, że mecz się jeszcze nie skończył. Ha, tym lepiej, kolejna szansa dla nas. <laughs>
Gra dopiero nabiera rumieńców. Nadal mamy remis. Już nie mogę usiedzieć.
Jak mogliśmy na to pozwolić? To jest niemożliwe. Jesteśmy Akademią Aliusa. Nie możemy przegrać z ludźmi. Nie możemy do tego dopuścić! E, co to? Diam!
Obrona do roboty! Nadchodzą!
Spoko!
Ha! Ja! Kosmiczny podmuch!
Wieża!
Ręka Magina! Zatrzymam was! Dla tych wszystkich, których skrzywdziliście i którym zniszczyliście szkoły! Za to, że używacie piłki nożnej jako narzędzia zniszczenia! Już dość! To koniec!
Co jest?
Nie!
I Evans broni!
Zrobił to!
Hmm.
Przesuńcie się i kontratakujcie!
Raimon wracają do ataku. Czy Dragonfly ponownie trafi do siatki?
Musimy ich pokonać tu i teraz.
Zatrzymać ich! Nie pozwólcie im trafić!
Przejmij Frost! Teraz i strzelaj!
Robi się! Ech. No dobra. Podkręcenie i... Wieczna zamieć!
Gol! Totalne zaśnieżenie! Wieczna zamieć wyciąga drużynę Raimona na prowadzenie!
Tak jest!
Niezła asysta.
E? Hmm.
O? To koniec? <laughs> Pokonaliśmy ich!
Nie wierzę! Jedenastka Raimona naprawdę pokonała Gemini Storm z Akademii Aliusa! Jak super bohaterowie uratowali naszą planetę! Juhu!
Hmm.
Tak!
Wygraliśmy! Pokonaliśmy ich! Misja zakończona, drużyno!
Tak!
Nie mogę w to uwierzyć!
Wygraliśmy!
Jak to się mogło stać? Nie wierzę. Przegraliśmy z bandą nieudaczników.
Mamy takie powiedzenie, którego możesz nie znać. Ten się śmieje, kto się śmieje ostatni.
Sean, uratowałeś szkołę!
Ale nie tylko ja, cała drużyna.
Dziękujemy, jesteś bohaterem!
Hmm.
Tato, wiesz co? Pokonaliśmy Akademię Aliusa!
Widziałeś to, Max? Słuchajcie, udało się. Pokonaliśmy kosmitów.
Dziękujemy! Bez pani nie dalibyśmy rady. To pani zasługa.
Gratuluję.
Nie wiecie, co was czeka. A? Nie poznaliście prawdziwej mocy Akademii Aliusa. Jesteśmy kompletnie nikim. Nikim w porównaniu do nich. Oto drużyna Epsilon.
Nie bądź niegrzeczny, Janus.
A, a to co?
A? A?
M- Mistrz Dwalin?
Mam dla ciebie kiepskie wieści. Zostajecie zlikwidowani.
Nie, tylko nie to! A, a, a.
Jesteśmy najlepszą drużyną Akademii Aliusa. Epsilon. Niebawem, marne człowieczki, poznacie prawdziwą moc naszej Akademii.
Drużyna Epsilon? To nie koniec naszej walki z kosmitami. Jeszcze nie, ale już niedługo.
Więc to już się dzieje?
Zapowiada się ciekawie.
Kolejna drużyna Akademii Aliusa. Epsilon ma na celowniku szkołę w Kyoto. Co to? To okropne! Nieważne, my idziemy naprzód, nie zważając na konsekwencje. Oglądajcie kolejny odcinek jedenastki Inazumy. Atak Epsilonu! Ale będzie się działo!
Wersja polska S D I Media Polska na zlecenie T V P A B C. Reżyseria Janusz Dąbrowski. Dialogi Karolina Sowińska. W wersji polskiej udział wzięli Miłosz Konkel, Kamil Kula, Robert Kuraś, Julia Kunikowska, Rafał Fudalej, Beata Wyrąbkiewicz, Maksymilian Rogacki, Krzysztof Plewako-Szczerbiński, Klaudiusz Kaufmann, Katarzyna Łaska, Jakub Mróz, Milena Suszyńska i inni.